Cześć, witajcie, z tej strony Olek Power i widzimy się w kolejnym odcinku z Knights of the Force. W ramach luźnego grania oczywiście. I tak, w dzisiejszym odcinku postaram wam się zaprezentować misje, niektóre z tych, które są dostępne w Jedi Academy, a zagrajmy sobie Yodą. Ogólnie cały interfejs, bo nigdy wam chyba tego jeszcze nie pokazywałem. No tak, tu możemy sobie wybrać broń i miecz świetlny, tego nie będę. Tu sobie, jeżeli jesteśmy podczas gry, bitwy, dodajemy sobie NPC, czyli ludziki, z którymi walczymy albo nam pomagają. Tu sobie wybieramy missiony, misje, a tu ładujemy jakąś mapę. Więc tak, weźmy sobie jakąś misję. Ta mi się bardzo podobała. Korriban. To jest ostatnia misja w Jedi Academy. Czemu to nie działa? No. To jest ostatnia misja w Jedi Academy, jaką można było zagrać. Nigdy nie przeszedłem Jedi Academy. Tylko widziałem urywki z gry. Zazwyczaj utykałem gdzieś w środku gry. Dobra, jak zwykle bierzemy sobie God Moda. Fajnie jest, przynajmniej wiem, że nie zginę. No i zobaczcie, tutaj na Korribanie walczą Jedi i Sithowie. Że jesteśmy po dobrej stronie mocy, mamy za zadanie pomóc Jedi. Nie, zabiłeś ją! Czekajcie, bo ja nie wiem, czy mam... Momencik. No, Real Rise Lightsaber. Nie wiem, ale po każdym restarcie mi się to wyłącza. Nie. No gin! Chyba zginął. Jej. Dobra. Joju, otoczyli mnie. Po stópce. No, ta technika, taki podwójny miecz u Yody nie jest fajna, szczerze mówiąc. Nie podoba mi się. Fajniej to jest przedstawione w... Oj, sorry. Sorry, kobieto. Jezu, przepraszam! Sorry, nie? Okej. Tam, bardziej mi się podoba to, jak jest w Movie Duels, które wam też kiedyś pokażę w ramach luźnego grania, ale to kiedyś. Przed tym odcinkiem radzę wam sobie oglądnąć Movie Battles, tam wszystko wyjaśniłem, nie chce mi się teraz tego drugi raz mówić.
Let's kill him. Ja. Tak jest. Giń. Yo. Patrzcie teraz. Idziemy. Skaczcie za mną. A nie, one nie pójdą za mną. Dobra. Cześć. No. Wraca. O tak. Real Lightsaber na Godmodzie jest ok. Bez Godmoda to ja bym tu leżał i kwiczał. Dobra. Master Yoda. Biegniemy. Master Yoda jest taki śmieszny. Kurde, Yoda, słuchaj się mnie trochę chociaż. Wow, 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 wow. Tu. Tu. Dobrze. Te... O nie, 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 nie. Sorry, muszę. No tak, bijcie mnie. I patrzcie teraz. Spadywaj. O ile mi się nie mylił wzrok, to było ich czterech. Gdzie idziesz? A, tu jest ten czwarty. Uznajmy, że zginąłeś. <gasps> Sith nie żyje, nie! O, tak. Yoda to taki śmieszny ludzik. Ty do mnie strzelasz? Ty do mnie strzelasz?
The Force is my ally.
Dobra. Yo. <laughs> This is Master Yoda. Wow, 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 spokojnie. Wow, easy bro. Chłopaki, easy. Tak jest. Nie, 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 Yoda, Yoda, easy, easy. Wow. Koniec tego. Już mnie wkurzał.
Co, ja nie zdołam uciec? Gdzie ty jesteś? Chcesz tak? Okej. Tak! Po kostkach go! Spróbujmy czegoś innego. To jest fajna zdolność. Jak jest rozwinięta, to możemy przejąć kontrolę nad wrogim żołnierzem i go zabić. Dobra. Już wszystkich tu załatwiliśmy, pięknie. Możemy iść dalej. Czyli tu na górę. O. Nie żeby coś, ale słyszałem dźwięk. Gdzie on jest? Aha! Cześć. O ty gnoju. Tak. Jep. Dobrze. I wchodzimy. Chłop, hop. Yoda jest śmieszny, no powiedzcie, że nie. Tobie naprawdę życie niemiłe. Patrz. Juhu! I co, panowie? I co? Jest! Tylko zostały po nim stopy. Dobra, i idziemy do Tavion. Cześć, Tavion. Yo. Kobieto, wkurzasz mnie. Ile masz życia? Szybko się ją rozwala teraz. Chodź tu. Wow! Where is my lightsaber? A, kobieto. Chodź tu.
Don't let me chase you.
Puszczaj. Haha. Teraz to się szybko walczy, bo... Dawaj. Bo mamy real lightsaber, więc... Możliwe... Wkurza mnie już. What the f... Nie chcę zginąć? Dobra. Dobra. Nie, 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 nie. Tak. Pomóżcie mi. Tak się rozwiązuje tu sytuację. Kiedy cię wkurza wróg, respisz z mnóstwo Jedi. Jaki tu Yoda jest duży. O.
The Force is my ally.
Yoda jest taki duży z takim <laughs> małym mieczem. Tak, tak. Też tak myślę. Nie słuchałem go tak naprawdę. Tak, bijcie się z nią jeszcze. Już nie wstanie, ale bijcie się z nią. Taki duży Yoda. O, właśnie on tak na multiplayerze wygląda, taki jest duży. Te efekty. Ale co mogę powiedzieć, ta gra jest super po prostu.
It's over.
Jest tak stara, jest taka super.
Ragnos will not be resurrected. The scepter is destroyed.
And Tavion?
Dead. Ragnos had possessed her. Her body couldn't withstand the corruption. When I destroyed the scepter and Ragnos left her body, there was nothing left.
I tu właśnie Kyle opuszcza zakon.
Jaden, you did more than we could have ever hoped. You have become a true Jedi.
Thank you, Master Skywalker, but I couldn't have done it without Kyle.
Don't get all mushy on me, kid. Come on, let's get out of here.
Tutaj właśnie chyba Kyle odchodzi, o ile dobrze wiem, z zakonu Jedi. I na tym zresztą polega druga część Jedi Academy. Druga część Jedi Outcast. O, bo to jest druga część kontynuacji, tylko że w drugiej części jesteśmy Kylem. I tam wracamy do zakonu, żeby odzyskać swój miecz świetlny i znowu tam walczyć o dobro w galaktyce. No, tak było.
O, tutaj jest Rosh. Rush czy Rosh. On ma metalowe ręce teraz. Mu obcięła je ta
I've heard from the New Republic. The Imperials supporting the Disciples of Ragnos have been defeated, and the remaining cultists have been rounded up.
Alora, coś tam. Ale ty, Luke, jesteś brzydki.
It seems they lost their powers when the scepter was destroyed.
I hope that's the last we see of them.
A Yoda taki duży.
You know, if there's one thing I've learned, it's never say never.
Rosh, I hope your experience has taught you the patience and humility that may one day turn you into a great Jedi.
Yes, Master Skywalker. Thank you.
On nas chciał zabić, tak w ogóle walczyliśmy z nim.
Jaden, you fought bravely, resisted the dark side, and saved another Jedi from certain death. You will be a valuable member of the Jedi Order.
You deserve it, Jaden. You're the best student I've ever trained and a terrific Jedi.
<laughs> Jezu, jak to wygląda.
Thank you both.
There's still a galaxy full of trouble out there. Are you ready for another mission?
As luck would have it, I am.
Jest duży. Dobra. Poczekajcie chwilę. Dobra, już jestem. To co tam? Jeszcze jakąś jedną sobie jeden pojedynek sobie zawalczymy. I możemy kończyć. Jakiś taki może wymyślony, nie żeby za dużo się nie nagimnastykować. Jeszcze dwa odcinki nam zostały z Kotfa, więc jednym odcinkiem będzie multiplayer, raczej taki zrobiony serwer, na którym wam pokażę wszystko, jak to wygląda i mniej więcej. A ostatni to będzie jakieś te trzy misje, które są dostępne, wytworzone przez twórców z historii Gwiezdnych Wojen, czyli z pierwszej części Darth Maul walczący z... Momencik, walczący z Qui-Gonem i ten, i druga część, z drugiej części, gdzie jest Anakin? Anakin Skywalker epizod tu. I z drugiej części Obi-Wan z Jango Fettem. I w ostatniej to Obi-Wan z, jak on ma, Grievousem. I tym byśmy wtedy zakończyli naszą przygodę z Kotfem. Może kiedyś jeszcze wróci, ale to nie w najbliższym czasie. Momencik, czy szybko poszło?
Tak, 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 tak. Nie. I po nodze. I po tułowiu. Czekajcie, muszę coś sprawdzić, bo nie wiem, czy... Wow. Z tym Grievousem on walczy, okej. Ale z tym już nie. A czemu to? Anakin, sorry, ale byłeś tak naprawdę eksperymentem teraz. Dobra, zabijmy jeszcze go i możemy skończyć. Nie wiem czemu właśnie niektóre postacie nie chcą ze sobą walczyć, jak na przykład z Grievousem nie chcą walczyć i z Darthem Vaderem, bo są to jakby takie roboty trochę i nie wiem dlaczego. Nie wiem, dlaczego nie chcą ze sobą walczyć. Ale na przykład wiem to, że jeżeli droidy, zespawni się droidy i po swojej stronie klony, obojętnie zresztą jakiego wroga, jeżeli one zdadzą się kontakt z tobą, walkę, to nie będą zwracały uwagi na twoich pobratyńców. Ale dobra. Dobra, czas zakończyć trzeci odcinek z Kotfa. I spotykamy się w następnych, które będą, jakby powiedzieć, może bardziej interesujące od tego dzisiejszego. Może, nie wiem, wszystko się zobaczy. Więc jeszcze raz dziękuję wam za odcinek i widzimy się w kolejnych, więc trzymajcie się, hejos.